Warbud nas może po długim weekendzie przejąć, ale te pieniądze, które żeśmy do tej pory zarobili, oni nie są w stanie nam zapłacić.
Znaczy, wie pani co, znaczy nie ma takiej możliwości pewnie prawnej nawet, żeby inna firma regulowała należności pracownicze w stosunku do pracowników innej firmy.
Ciekawe, czy my żeśmy nie zapłacili, czy Avantia nie zapłaciła czasami InvestPro.
Rozumiem, że to jest też bardzo ważna deklaracja.
Nie, ale mi chodzi o jakieś wymożenie na Avantii, no chyba są jakieś, no nie wiem, umowy prawne, że Avantia musi nam zapłacić za daną pracę.
Ale nie.
Chodzi o faktury wypracowane.
Dlatego powiedziałem tak, mamy strukturę pewnej drabiny i trzeba szczebel po szczeblu schodzić z analizą umów, które były zawierane i płatności, które były uruchamiane i dojść do poziomu, gdzie zatrzymały się należne państwu pieniądze. I to jest zadanie, które trzeba przeprowadzić wspólnie z panami. To jest zadanie, które musi tak naprawdę z jednej strony dotykać dokumentów, które są przygotowywane, ale też myślę, że na bardzo ważną uwagę tutaj panowie zwrócili uwagę, że brak niektórych dokumentów, bo tu mamy jeszcze tą relację, że w relacji Abanti InvestPro to jest umowa między firmami, ale jest jeszcze potem kolejny poziom umowy między firmą a państwem. Że trzeba przeanalizować, bo państwa w gruncie rzeczy może nie interesować to, czy na konto InvestPro wpływa pieniądz, czy nie wpływa za wykonaną pracę, bo on się liczy tak naprawdę w momencie, kiedy wpływa na państwa konto, czy państwu jest wypłacane bezpośrednio. Tym bardziej wiemy, że firma ma poważne problemy i że to nie jest jedyny obszar sporu, który się pojawia w Polsce między firmą Abanti a InvestPro tak naprawdę.
To jest problem systemowy.
To jest problem systemowy i problem, który moim zdaniem też może mieć jakby inne źródła, ale nie ma innego sposobu niż próba rozsupłania tego. Dlatego myślę, że dzisiaj nie ma prostej odpowiedzi na takie pytanie. Ja dzisiaj mogę jakby trochę za panów to odpowiedzieć, że nie może inna firma zapłacić za zaległe płace, które są efektem zobowiązań innego podmiotu. Natomiast można badać i można doprowadzać do tego, że jeżeli gdzieś te zatory płatnicze są i można jakby spowodować, że one zostaną pokonane, doprowadzić być może do tego, żeby te płatności wdrożyć.
Tylko mi chodzi, wie pan, panie prezydencie, o takie coś, bo my mamy tak przekazane, no i wierzę, nie? Wierzę, że Avantia nie płaci za tą budowę i za inne, ale nieważne, mówimy o tej budowie. I mamy zaległe fakturę jedną z grudnia na 80 ileś tysięcy za godziny transportowe i 40 tam z hakiem, bo to ja mówię bez podatku, za luty, za wykonane prace. I nawet wystarczy tylko, nie wiem, czy można wymóc pan jako, ale pan
Próbujemy to zrobić właśnie. Właśnie to mówimy, tak.
żeby nawet tylko te dwie faktury zapłacili, to jeżeli jest to
On jako inwestycja jako obiekt?
To jest ten park
No
prawdą, bo ja
technologiczny.
właśnie to.
jeżeli jest to prawdą, tak?
Ale ten poziom szczegółu.
I te pieniądze już nam wystarczą na nasze pensje. I tylko jeszcze wtedy byśmy prosili, żeby Tak zrobić, żeby na przykład pan, czy tam, no nie wiem kto, był obecny, że te pieniądze dostaje, ale nawet na sali tam w Warbudzie, jest tam sala i Inwestpro nam te pieniądze od razu płaci.
Znaczy, ja przepraszam, to jest jeszcze kolejna kwestia, bo jeżeli państwa firma, czyli InvestPro, tak jak się pojawiały tutaj informacje, ma zajęcie komornicze, to sytuacja, że te pieniądze zostaną wypłacone dla konta InvestPro, to wcale nie oznacza, że będą w pierwszej kolejności zapłacone na państwa pensje. To jest kwestia prawna w tym momencie i no, to jest kwestia do rozstrzygnięcia, do zbadania. Nie wiemy, jak wygląda sytuacja w państwa firmie i jak de facto kwestie zobowiązań państwa firmy wyglądają.
No więc ten... Zgadza się,
Gorąca, właśnie dotykamy dość złożonych kwestii prawnych. Myślę, że będziecie Państwo silniejsi wtedy, kiedy Państwo jakby skomunikujecie swoje oczekiwania osobie, która doradzi Państwu prawnie i też odpowie na pytania, co jest z Państwa perspektywy, co jest możliwe, a co nie jest możliwe. I żeby skutecznie dochodzić w mechanizmie, który na końcu spełni Państwa oczekiwania. Bo też nie o to chodzi, żeby na konto InvestPro pojawiły się pieniądze, które zajmie komornik, bo to niczego nie rozwiązuje.
O ile taki komornik w ogóle zajmuje to miejsce?
no ale tu jest...
Ale mamy hipotezę, która goni hipotezę.
O właśnie, jesteśmy w sferze domysłu.
I to jeszcze raz powtórzę to, co Pan mówił. Ja bym wolał zdecydowanie, gdyby Państwa prezes siedział razem z nami, a nie, że my się domyślamy tak naprawdę z Państwa opinii, co tak naprawdę wynika ze stanu prawnego firmy, którą on i umów, które, bo to Państwo właściwie macie pochodną problemów, które wpakowała Państwa firma tak naprawdę. I teraz my musimy dojść do tego, co jest w dokumentach firmy InvestPro. Stąd do tego potrzebna jest ta procedura. Jeszcze raz powtórzę, moim zdaniem spokojnie Państwo sobie o tym pomyślcie, bo tutaj możemy mnożyć te, ale to są tylko hipotezy prawne. Jeżeli tutaj przy daleko idącej deklaracji współpracy z panami, którzy jakby w imieniu miasta realizują ten projekt, jeżeli będziemy próbować rozsupłać to myślę tak, nie musi się to, jeżeli Państwo macie taką determinację, pozostańcie tutaj, wybierzcie ze swojego grona osoby, które będą w imieniu Państwa prowadziły takie rozmowy, poszukajcie sobie kogoś, jeżeli będzie taka potrzeba, tak jak powiedziałem, miasto zapłaci za taką obsługę prawną, żeby ktoś Państwu doradzał i spróbujmy zacząć dyskusję o dokumentach, o faktach, o fakturach, o umowach, bo wtedy tak naprawdę jesteśmy w stanie posuwać się do przodu, a nie mnożyć tylko pytania, bo których tutaj i tak już jest taka masa na sali, a właściwie nie potrafimy rozstrzygnąć żadnego z nich, bo one są tylko takimi pytaniami bez odpowiedzi.
No poruszamy się w sferze przypuszczeń. Jedyne realne jest to, co nas tutaj doprowadziło. Znaczy nasze słowa potwierdza empiria. I tyle. Natomiast ja myślę, że rzeczywiście szkoda już dywagować i wdawać się w szczegóły.
Mamy jasność. Tak.
Przejdźmy do zastanowienia.
Rozumiem, że za godzinę mniej więcej Państwo przekażecie koleżeństwu, jakie są działania.
Tak. Tak. Ja mam też tu do przekazania, co tam zarząd mi przekazał.
Panowie, pójdziemy najpierw na papierosa.
Dobra.
A potem zrobimy, bo...
Krótki komentarz dla wiadomości czy nie?
Który z panów do mediów mógłby się powiedzieć? Panem można dwa słowa? Radio RMF?
Chwileczkę. Proszę na razie nikogo, że tak powiem, nie fałszować.
Bartek?
Słuchajcie, bardzo zgodnie z mediami, są spokojnie. Nie wiedzieliście. Poczekajcie, jeszcze na chwilę wróćmy na salę, bo coś do zakomentowania. Poczekaj, minuta, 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 nie więcej. Chodź.
Ale panie kierowniku, w czym jest problem? Czy to otwieramy PPNT w maju, czy nie, tak jak było w zapowiedziach?
Znaczy w zapowiedziach nigdy nie było, że w maju otwieramy PPNT, to nie rozumiem.
A kiedy?
Otwarcie ma pan wskazane w zależności od którego budynku. Natomiast mamy planowane na koniec tego roku.
Na koniec roku którego?
Obecnego.
Czyli 2012, tak?
No tak, znaczy otwarcie, no jest odebranie, pozwolenie do użytku, odbiory budowlane i w tym terminie jest planowane.
Mhm. Ale są jakieś problemy? Nie wiem, ktoś nie chce płacić, czy...
Znaczy wie pan, no, tak jak się to dzieje czasami na budowie, no z tego co dzisiaj się dowiedzieliśmy, zorientowaliśmy się, jeden z podwykonawców, podwykonawcy Warbudu, jako podmiot niezgłoszony w ramach tej inwestycji, nie płaci swoim pracownikom. I stąd się ta kwestia pojawiła.
Mhm. Dlatego pracownicy przyszli do urzędu, tak?
Dlatego pracownicy przyszli do urzędu i staramy się w jakiś sposób znaleźć rozwiązanie, żeby zaległe wynagrodzenia mogli uzyskać.
Czyli oni nie pracują, bo nie dostali pieniędzy.
Znaczy to są pracownicy podwykonawcy, podwykonawcy i zgłosili roszczenia, że jeden z ich, właśnie ich pracodawca zalega im z płatnościami.
Mhm. I dlatego nie pracują, czy dlatego przyszli do urzędu?
Znaczy ja nie wiem, dlaczego nie pracują, wiem, że dlatego przyszli do urzędu. No rozumiem, że skoro nie mają płatności, to tak samo nie pracują w tym momencie.
Rozumiem. Czy to grozi jakimiś opóźnieniami w oddaniu?
Nie sądzę.
Aha, czyli możemy spodziewać się, że na koniec tego roku Pomorski Park Naukowo-Technologiczny będzie większy i przyjmie w swoje podwoje około 300 nowych podmiotów.
Tak jak wskazywaliśmy wcześniej, na koniec tego roku będzie większy. Dokładnie. Znaczy no nie powiem, że na koniec tego roku przyjmie około 300 podmiotów, bo to jest proces ciągły.
Mhm.
I te nowe podmioty, znaczy inaczej, 300 nowych podmiotów, znaczy 300 podmiotów będzie korzystać z tej nowej inwestycji co najmniej. Jest to w okresie tak mniej więcej wskazywane rocznym, natomiast nie oznacza to, że na koniec grudnia 2012 nagle 300 nowych podmiotów zasiądzie w nowym parku. Jest to kwestia procesu ciągłego, kiedy firmy będą przychodzić, będą się instalować, będą przystosowywać, jeżeli będą chciały swoje pomieszczenia w jakiś sposób i nabór trwa w tym momencie.
No ale...
Jest bardzo duże zainteresowanie, jeśli chodzi o nowe firmy, budynek biurowo-laboratoryjny.
A I jaka jest pana rola jako kierownika budowy, jeśli dobrze pamiętam?
Znaczy nie jestem kierownikiem budowy.
Nie? A
Jestem kierownikiem działu inwestycji. Kierownik budowy jest to odrębne.
kierownikiem działu inwestycji.
Kierownik budowy jest to funkcja, którą sprawuje generalny wykonawca i ma po swojej stronie kierownika budowy.
Czyli pan jest kierownikiem działu inwestycji? Jaka jest pana rola podczas tego konfliktu?
Tak, znaczy jesteśmy odpowiedzialni za... Znaczy podczas tego konfliktu główna rola jest po stronie Warbudu.
Mhm.
Natomiast my odpowiadamy solidarnie za ujawnionych podwykonawców ze strony generalnego wykonawcy i w sytuacji, jeżeli są to podwykonawcy wskazani nam przed podpisaniem umowy, dokonujemy weryfikacji umowy, akceptacji umowy. Jeżeli dokonujemy akceptacji umowy, to też odpowiadamy solidarnie za zobowiązania generalnego wykonawcy w stosunku do nich.
Czyli tutaj próbuje pan odgrywać rolę mediatora, czy pomóc po prostu?
Nie no, staramy się jako miasto, są to mieszkańcy czy...
Bo pan reprezentuje miasto, tak?
Tak, no jesteśmy Gdyński Park Naukowo-Technologiczny, czy Park Naukowo, Pomorski Park Naukowo-Technologiczny, jest zarządzany przez jednostkę budżetową miasta. Jesteśmy częścią miasta.
To proszę na koniec.
I w tym momencie, no, po prostu z czysto ludzkiego punktu widzenia są to pracownicy, którzy nie dostają wynagrodzenia i chodzi nam o to, żeby znaleźć jak najlepsze rozwiązanie, żeby ci ludzie mogli to rozwiązanie, wynagrodzenie dostać. Jest to bardzo trudna kwestia prawna i staramy się, no, prezydent zaproponował też tutaj pomoc prawną dla tych osób, żeby rozwikłać ten węzeł gordyjski płacenia czy niepłacenia przez podwykonawcę podwykonawcę, no bo z punktu widzenia miasta płatności były przekazywane do generalnego wykonawcy i do podwykonawcy, który był zgłoszony dla nas.
Ile to już trwa czasu?
No to jest, znaczy co trwa czasu?
No ten problem, to znaczy ten konflikt dzisiaj się pojawił.
Dzisiaj się pojawił ten.
To znaczy pan się dowiedział o nim dzisiaj, czy...
Znaczy wczoraj była informacja, że panowie przyszli, zgłosili ten problem do nas i do pana prezydenta i dzisiaj jest kolejna rozmowa, tak, i rozmawiamy w tym momencie.
Zaprosiliście ich do rozmowy, tak? Rozumiem.
Poprosiliśmy generalnego wykonawcę, też będą rozmowy z prezesem firmy, która jest firmą, która zatrudniła te osoby, żeby się zorientować, dlaczego ona nie płaci.
Czyli jaką firmą?
To jest firma Investpro.
Invest Pro, tak?
Tak.
Czyli Warbud wygrał przetarg, tak? Czy to był konkurs?
No, to przetarg.
Przetarg, tak? I on zlecił wykonanie robót firmie
Abantia.
A
Abantia.
jak?
Abantia.
Apatia.
Abantia.
Abantia. A ta zleciła...
A ta, nie informując o tym zamawiającego, ani też generalnego wykonawcy, zleciła wykonanie części prac firmie InvestPro i InvestPro Nie zapłacił swoim pracownikom. W tym momencie musimy zweryfikować, ponieważ nie ma tutaj pana prezesa firmy InvestPro, zweryfikować, czy jest to po stronie niepłacenie ze strony Abanti na rzecz InvestPro, czy też InvestPro nie dostał pieniądze ze strony Abanti, a nie zapłacił swoim pracownikom z jakichś powodów.
Czyli tak naprawdę nie wiemy na razie, gdzie jest problem, tak?
Znaczy ten problem musimy rozwiązać i stąd państwo przyszli, wskazali, że jest problem. Natomiast z naszej strony poprosiliśmy o, znaczy nie, wskazaliśmy, że będziemy służyć pomocą prawną w tym zakresie, że państwo tutaj też swoje roszczenia mogli w jakiś sposób bardziej udokumentować. I też, tak jak rozmawialiśmy, był tutaj przedstawiciel generalnego wykonawcy, będą weryfikować sprawcy, znaczy kwestie z tym związane z swoimi podwykonawcami, z Abantią. Jeżeli się okaże, że Abantia nie płaciła dla kolejnego podwykonawcy, no to tak jak deklarowali państwo z Warbudu, płatności dla Abantii będą w pewnym zakresie wstrzymane i mogą być pójść bezpośrednio dla firmy InvestPro. Tylko to jest kolejna kwestia, czy tak już nie było do tej pory, że Abantia nie zapłaciła dla firmy InvestPro i czy firma InvestPro nie zapłaciła, bo nie miała pieniędzy, czy też nie zapłaciła dlatego, że tak jak się pojawiały tutaj jakieś inne informacje, że z innych powodów mogła nie zapłacić swoim pracownikom. No, nie wiemy tego, jest to gdybanie, są to hipotezy prawne i bez rozstrzygnięcia tego przy obecności prezesa firmy InvestPro, prezesa Abanti, no jest to w tym momencie tylko gdybanie. No, z naszej strony jest kwestia jak największej pomocy udzielenia dla tych osób, które się tutaj znalazły, wsparcie ich, no bo rozumiemy, że osoby pracujące przy budowie, wykonujące swoją, powinny dostać wynagrodzenie.
Czyli na razie macie obietnicę pełnej współpracy ze strony Warbudu.
Tak.
Czy może się pan przedstawić na koniec?
Maciej Waszakowski, kierownik działu inwestycji, Gdyńskie Centrum Innowacji.
I to jeszcze pan powtórzy, to jest Gdyńskie Centrum Informacji, to jest?
Gdyńskie Centrum Innowacji to jest jednostka budżetowa miasta Gdyni zarządzająca Parkiem Nauk Technologicznym.
Dziękuję bardzo.